Chwała Bogu, że mogę tu być z wami. Na początku powiem, że się strasznie boję, nawet miałam takie myśli, żeby zadzwonić do pastora, powiedzieć, że jestem chora, <laughs> żeby nie przyjść, ale to, co się wydarzyło w tym roku w naszym domu, jest tak wspaniałe. Znaczy takich cudów w naszym domu było więcej, ale ten dotyczy mojego, znaczy naszego syna Jakuba. To jest ten chłopak, co siedzi przy projektorze. Rok zaczął się tak niby zupełnie normalnie, ale w sierpniu zaczął, znaczy zaczęło się wszystko gmatwać. Było to wszystko takie dla mnie ciężkie do przeżycia, bo w ostatnią niedzielę wakacji pojechaliśmy nad wodę. Tam mieliśmy grilla razem z naszą córką, zięciem, z ich teściami i było na tym grillu też mało, że kiełbasa, to cukinia i w pewnym momencie moja córka mówi: mamo, podejdź do mnie, bo popatrz, Kuba nie potrafi zamknąć zębów, ścisnąć po prostu. Ja mówię, jak to niemożliwe. Ja pracuję w gabinecie stomatologicznym i on jest pod kontrolą i zawsze zęby były idealne, zgryz dobry. Podeszłam i mówi, popatrz mamo, on nie potrafi odgryźć. No zobaczyłam faktycznie, zęby stykały się tylko na siódemkach, czyli na tych tylnych zębach, a tu cała reszta miała takie rozwarcie na centymetr. No przeraziłam się od razu, jak tylko wróciłam z urlopu do pracy, wzięłam go do mojej pani doktor i mówię, niech pani spojrzy, nie wiem, co się stało i jak to się stało. Moja pani doktor, jak to zobaczyła, mówi, no faktycznie, mówi, no to jest coś niesamowitego, w jaki sposób ten zgryz, to jest tak zwany zgryz otwarty. Mówi, nie wiem, co z tym trzeba zrobić, musi pani pójść z nim do ortodonty i zadzwoniła do swojej koleżanki, poprosiła, żeby nas przyjęła. Tamta pani doktor powiedziała, że w porządku, tylko musi mieć zdjęcie panoramiczne zębów, musi mieć zdjęcie boczne twarzoczaszki i z tym mamy po prostu przyjechać. Pojechaliśmy do tej pani doktor, ona obejrzała te zdjęcia, obejrzała Kubę i mówi, no wie pani co, ja tu nic nie poradzę. Tu potrzebna będzie operacja i ta operacja będzie albo w Warszawie, albo w Krakowie, z tym, że to są wielkie koszta. Mówi, no to może ja bym pani poradziła pojechać do Czechosłowacji, do Ołomuńca. Tam jest taka pani doktor, profesor, która się tym zajmuje już nie, nie pierwszy rok i tam jest ten pan docent, który właśnie robi tę operację, na taką konsultację. No na szczęście ta pani doktor przyjeżdża do Bielska raz w miesiącu. No i tam nas umówiła, dała nam numer telefonu, zadzwoniłam. Pani, która nas rejestrowała, mówi tak, proszę panią, w porządku, możecie przyjechać dwudziestego czwartego września, ale czy macie jeszcze wyciski, czyli taki model z gipsu? Ja mówię, no nie, tego jeszcze nie mamy, mamy tylko zdjęcia. No i modelem to jest na razie mój syn.
I powiedziała, no to w takim razie w Cieszynie jest następna pani doktor, też ortodonta, która razem z panią doktor z Ołomuńca zajmuje się takimi przypadkami. Proszę do niej pójść i przyjechać z tym wyciskiem. Poszliśmy do tej pani doktor, ona zrobiła wycisk, znowu obejrzała Kubę, obejrzała te zdjęcia i mówi, pani Halino, nie widzę innego wyjścia, tu musi być operacja. Mówi, tutaj nic nie pomoże, żadne aparaty. No ale mówi, pojedziecie jeszcze do tej pani doktor z Ołomuńca, zobaczymy, co ona powie. dwudziestego czwartego września żeśmy pojechali. No i najpierw tam poproszono Kubę do gabinetu, później mnie. Tam oczywiście była cała świta lekarzy, pani doktor z Ołomuńca też. No i popatrzyła na Kubę, na te wszystkie zdjęcia, na te modele z gipsu i mówi mi tak, pani co, nie ma innego wyjścia, musi być operacja. Z tym, że najpierw w styczniu, czyli w przyszłym roku, założymy aparat na górną szczękę, w marcu na dolną. To pani sobie zdaje sprawę, że to jest trzy tysiące złotych taki koszt, a później operacja za dwa lata, czyli po maturze, której koszt na dzień dzisiejszy wynosi pięćdziesiąt tysięcy koron, czyli tak w przeliczeniu siedem tysięcy złotych. No i mówi, proszę się nie przejmować, bo to jest w takim znieczuleniu ogólnym. Później będzie miał przez tydzień zęby zdrutowane, że nie będzie mógł się odzywać i karmiony będzie przez taką rurkę z boku. Po tygodniu mu to ściągną, będzie na środkach znieczulających w ogóle, mówi, bo to jest wiadomo, tę szczękę trzeba by było ciąć, żeby ją ustawić, żeby te zęby się razem zeszły. Jak to usłyszałam, to po prostu nie wiedziałam, jak to wszystko ma wyglądać. Wracaliśmy do domu w samochodzie, mówię do Kuby, Kuba, nie martw się, jak trzeba, no to trzeba jakoś. A Kuba się tak załamał, że powiedział, ja na żadną operację nie pójdę, ja już wolę mieć takie zęby, a może najlepiej to wszystkie wyrwać, <laughs> żeby mi się buzia zamknęła. No i powiem wam szczerze, że Kuba się bardzo załamał. Zresztą ja też się tym bardzo przejęłam. Przestał się w ogóle do nas odzywać, przestał jeść. Wyglądało to bardzo nieciekawie. I pewnego razu poszłam do niego do pokoju i mówię, Kuba, nie wiem jak, ale to, co u ludzi jest niemożliwe, u Boga jest możliwe. Ja się będę za ciebie modlić i na pewno nasz tata też się będzie modlił. A Kuba mi powiedział, ale ja się nie będę modlić, ja, nie, ja mam tego dosyć. Mimo wszystko zaczęliśmy się modlić i ja kiedyś pewnego razu, jak się modliłam, otworzyłam Biblię w Ewangelia Marka jedenaście dwadzieścia cztery i tam takie słowa są zapisane. Dlatego opowiadam wam wszystko, co byście się modlili i prosili, tylko wierzcie, że otrzymacie, a spełni się wam.
I modliłam się, mówię, Boże, ja naprawdę nie wiem jak Ty, ale ja wiem, że Ty to możesz zrobić, że może tylko te aparaty wystarczą, że te zęby się zamkną. I pewnego dnia spotkałam w Biedronce naszą pastorową i mówię jej o tym, Ewa, słuchaj, jest taka sytuacja, tak strasznie Kuba się tym przejął, załamał. I ona mi też powiedziała takie słowa, Halina, nie przejmuj się, to co u Boga, co u ludzi jest niemożliwe, u Boga jest możliwe. Nie minął miesiąc i kiedyś też znowu rozmawiałam z Kubą, a to, to było na tyle uciążliwe, że on zaczął nawet niewyraźnie mówić, bo język nie miał oparcia na zębach, bo ta przerwa była bardzo duża, nie potrafił odgryźć nic przodem, więc wszystko mu trzeba było ciąć na kawałki, żeby mógł zjeść. On się wstydził. No i gdzieś tak po miesiącu przyszedł, bo on ma pokój na dole, my na górze mieszkamy. Przyszedł, ja mówię, Kuba, pokaż mi twoje zęby. <laughs> I wyobraźcie sobie, jak zacisnął, to się okazało, że ta przerwa już nie jest na centymetr, ale na dwa milimetry. Nie mogłam w to uwierzyć. Mówię, Kuba, idziesz do mojej pani doktor, ona to musi zobaczyć, bo ja już sama nie wiem, czy ja widzę to, co chcę zobaczyć, czy naprawdę te zęby tak się cudownie zeszły. Przyszedł moja doktor, też mówi, no nie wiem, jak to się stało. Mówi, pani Halino, to jest chyba cud. Mówi, coście robili. Ja mówię, pani doktor, my nie robiliśmy nic, myśmy się modlili i prosili o to Boga. I ona mówi, no to rzeczywiście ten na górze nad wami czuwa. No a teraz, dzień przed Wigilią, czy nawet dwa dni przed Wigilią, <laughs> ja wiem, że to już dla Kuby potem było takie męczące. Mówię, Kuba, pokaż, zaciśnij zęby. <laughs> A Kuba mówi, mamo, popatrz, jedynki już mi się całkiem schodzą, jak to dobrze poczuć swoje zęby. A tutaj z tyłu to już jest takie na milimetr może i poszliśmy jeszcze przed Wigilią do tej pani doktor ortodonty, bo ona też nas bardzo chciała zobaczyć, mimo że jej mówiłam, że może poczekajmy do przyszłego roku, że to po świętach, a ona mówi, nie, ja nie wytrzymam, ja to muszę zobaczyć. No jak żeśmy przyszli, to widziałam, że też jest w szoku i mówi, no a coście robili, co może Kuba przestał buzią oddychać? Ja mówię, pani doktor, ale on nigdy nie oddychał buzią. Ja mówię, myśmy tylko się modlili, znaczy tylko i aż. No więc była bardzo zdziwiona, mówi, no, że bardzo się cieszy. No i mam nadzieję, że to świadectwo będzie zbudowania dla nas wszystkich, że Bóg jest cudowny, jest wielki naprawdę i już nieraz uczynił wiele cudów w naszym domu. I zdaję sobie sprawę z tego, że powinnam tu już wcześniej stanąć i o tym powiedzieć, ale ten paniczny strach jest paraliżujący. Dziękuję.